Cześć wszystkim, z tej strony Jecion i dziś znowu gramy w Sniper Elite trzy. Jesteśmy w kolejnej misji. A naszym celem jest znaleźć informacje na temat bazy.
That's loud enough to cover my rifle fire.
Na początku już mamy informację, że możemy strzelać, jak jest hałas, nikt nie usłyszy. No dobra, zobaczmy. O.
This is a good place to use my binoculars.
U, jaka podpowiedź na początku. No dobra. E, to wykorzystajmy. Mysz jeden, by oznaczyć. Dobra, jeden, drugi, trzeci, mm, czwarty. Czyżby tylko czterech? I to w tak ładnie rozstawionych. Tam nikogo nie ma. Tu można samochód uszkodzić. A, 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 aha, okej, dobra, ten był oznaczony. No dobra, to najpierw tak, standardowo, od snajpera. No, strzelaj, strzelaj. Był człowiek i go nie ma. Dobra, jeden z głowy. Albo w głowie. <laughs> Czekamy na, na hałas. I po następnym. I kolejny problem z głowy. Gra jeszcze nas trochę uczy, jak co robić i wykonywać. Podejrzewam, że w następnych, a, w następnych już misjach, celach już nie będzie takiego podpowiadania, tylko będziemy musieli sami to wszystko ogarniać. No ale zobaczymy. Przez namiot też pocisk tu przejdzie? Hmm. Aha. No i teraz chwila prawdy. Przejdzie czy nie przejdzie? Eee, przechodzi elegancko. I po dokumentach.
Something to Collect from his corpse.
Okej, to idziemy. Celem teraz jest przysz... Przeciwnicy znajdują się w sobie odgłosów dochodzących. Okej. No dobra. Dobra, ale to już akurat wiemy. No dobra. Ale to co, ktoś tu jeszcze jest? Nie, no na radarze nikogo nie widać. No dobra, to przechodzimy i szukamy. E, coś, aha, apteczka. Zmień płótno. H D M na Lugerze? Co to jest? Aha. Aha, to nie, to wolę nasz standardowy cichy pistolecik. O, przytrzymać. Generał Koch, zgodnie z pańskim rozkazem dołączam mapę z przydziałami ofi- oficerskimi w K B Rown. Mam nadzieję, że okaże się przydatna panu oraz generałowi Walchenowi, kapitan Salvatore. Salvatore, coś, coś takie to nazwisko znane mi przynajmniej. O, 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 tam jest misiek jakiś. Yy. A co to? Typ broni. A, to nawet pokazuje nam informacje. Typ broni, odległość. No, fajne. No dobra, spróbujmy załatwić wszystko po cichu. Nie ma tu nikogo więcej. O cholera. Och, ty w życiu. O, on pójdzie zawiadomić posiłki. Aj, zmaściłem to. Ach, bardzo to zmaściłem.
I better move.
Dobra. Wszyscy wyeliminowani. No nie w tak jak chciałem, no ale... No ale cóż, trzeba z tym żyć. Mm.
Strzelaj w... Okej. Ikona oka przedstawia stan twojej widoczności, gdy ukrywasz się w cieniu, przeciwnikom trudniej jest cię dostrzec. No dobra. Tu jesteś. O, to trzeba będzie na spokojnie tutaj się pobawić. Mhm. Tam ktoś śpi? Co jest? On śpi czy nie? Nie, on nie żyje. Wow, śpi. Dobra, gdzieś tutaj kogoś słychać. U, to jest wybór, okej. Coś tu znajdzie, okej. Ponowne zajęcie Tobruku było wielkim sukcesem niemieckiej armii. Fe Feldmarszałek Rommel to niezwykły żołnierz i darzę go ogromnym szacunkiem. Ale Führer na dowódcę kampanii wyznaczył teraz generała W- Wachlena. Nie wiem, co o nim myśleć. Pewnie jest, że nie ma tyle talentu co Rommel. Niepokoi mnie też jego gorliwość. Czyli coś nie wszyscy się zgadzają z rozkazami. Znaczy zgadzać nie zgadzają, po prostu im się nie podobają. Okej, co my tu mamy? Pistolet. Generał Walchen oczekuje absolut-, absolutnego posłuszeństwa pod groźbą kary śmierci. Z tego powodu wydał rozkaz bezzwłocznego usunięcia porucznika Wolfa w związku z jego negatywnym nastawieniem. Jakikolwiek sprzeciw oznaczałby moje własne usunięcie, a co gorsza wyrok na członkach mojej rodziny. Mogę ryzyk-, ryzykować własnym życiem, ale nie ich. Kiedy Wolf się tu znajdzie, zrobię to, zrobię co do mnie należy, ale nie chcę odpowiadać za śmierć bliskich mi osób. No co jak co, ale bardzo prosty sposób w tym wszystkim. Jeżeli chodzi... E, a to niejednokrotnie własne życie nie jest aż tak cenne, jeżeli e, ktoś mówi, że naszej rodzinie coś zagraża. No nie oszukujmy się, wielu z nas by też by tak chyba pomyślało. No ja przynajmniej bym też tak myślał. Okej, tam jest miś, tam jest miś. Tu nie przejdziemy. Odwróć się, odwróć się. Czemu tu nic nie hałasuje? Wyeliminuj oficera z gniazda snajperskiego. No co ty nie powiesz? Zaraz, gdzie on patrzy w ogóle?
Uda mi się tutaj przejść, żeby tamtego wyeliminować. Hmm, wydaje się, że nikogo wokół nie ma. Mhm. Wow, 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 tam jest jeszcze jeden. Cholera. Mhm. Oznaczymy go, żeby nam nie, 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 nie przeszkodził. Tamten łazi tam gdzieś. A ty gdzie pójdziesz? No dobra, ryzyk fizyk. I nikt nas nie zauważył. Kurw! Super, osiągnięcie jest, ale co mi po nim, jak mnie wykryli? Co on nas usłyszał, czy zauważył? O co tu chodzi?
Er ist in der Nähe, ich spür's. Wenn er hier ist, finden wir ihn. Nichts.
No teraz się zastanawiam, czy by ich wszystkich powystrzelać, czy nadal się skradać. Bo cel zabij oficera. Okej, no. No dobra, lecimy na styl YOLO i tyle. Dobra, tego nie ma. No, nie chowaj się, głupku ty. Wow. Nieraz mnie ten X-ray, powiem szczerze, przeraża. Wow.
Wow, no nie wierzę, na slow-mo nie trafiłem nawet. Dobra. Przemieszczamy się. O, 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 ten nas widział. Ale to co, jego nie, nie zaznaczyłem wcześniej? Nie zaznaczy... Nie udało? A, nie ma znaczenia. I tak go już nie ma. Ho, nie czuję, jak rymuje. Jestem ciekaw, jakie są jeszcze animacje tej egzekucji. Mm, to znaczy, bo w V dwa było, że tam jak się trafi w, jak się trafi w granat, to eksplodował. Jak się trafiło w jądra, to było tam strzał w jądra. Jak się trafiło dwóch, no to było, że dwóch za jeden. Czy tu coś dorzu-, czy tutaj coś dodali? Czy, czy nie? Czy, czy, czy jest po staremu tak jak było? No zobaczymy, gra pokaże. No ale tak czy siak X-Ray robi nadal wrażenie. Dobra, tu możemy trochę podejść. Czy ktoś tam coś? Nie, to krzak. Kurczę, ciężkie jest takie granie i gadanie, powiem wam szczerze. Tak jak nieraz oglądałem te wszystkie filmiki na YouTubie innych YouTuberów, to tak uważałem to za w miarę prostsze. No, a gadasz to gadasz tak.
It'd be good to cover my six with a trap.
Że się gada tylko o czymś tam jest tak prosto. Powiem szczerze, teraz tak już nie uważam. Bo nie jest to proste. Kopać małe agregaty? Aha. A to ciekawe. Hmm.
Officers have keener sight than the grunts.
Oficerowie postrze-, poszerzają pole widzenia oddziałów, a przez to zwiększają stopień zagrożenia, jaki dla ci-, Okej.
Trzeba ich też będzie w odpowiedniej kolejności eliminować, żeby poprzednicy nie zauważyli. Okej, dobra, dobra, strzelaj, strzelaj. No dobra, wydaje się, że wszyscy. Dobra, czekamy na zagłuszacz i eliminujemy. Wow, i pokój. Dobra. Tam mocium pan się fajnie... No strzelaj, no bo... Ach, idealny timing. Oby tylko nikt tego nie zauważył. Przeładowywujemy. Tutaj się kręci jeden. Dobra, no to czas na oficera. A z ciekawości. Co będzie? O! Strzał w krocze. Tak, to grał już wiemy, że możemy przeszukiwać ciała. Naprawdę. Hmm. Dobra, w karczycho. Cholera. Za bardzo zacząłem już kombinować. Dobra, ale za to, że ich poznaczaliśmy wcześniej, da radę.
Continuate a cercare. Attenti a dove mettete i piedi.
Wow, wow, wow! Za szybko, za szybko. Okej. Udało nam się zniknąć. A co? O cholera. Nie będzie takiego skupienia fajn.
I ten odgłos tego duszenia się swoją krwią. Uuu. Dobra, niech zaczną się te strzały. No dobra, no jak na razie idzie, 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 no nawet dobrze. Nie było jakiegoś większego, jakiegoś większego problemu. No nie chowaj się, wystaw się. Ach! Ach, tyle wygrać. Wygrać te sekundy życia. Dobra, nie wiedzą przynajmniej, że tu jestem. Ale wiem, że on tam jest i mnie irytuje. No, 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 łap oddech, łap oddech. Okej, znowu nie wiedzą, że tu jestem. I jego też już tu nie ma. Jezu, jak to się wierca w tą czaszkę. O Boże. No okej, wydaje się, że wszystkich się udało wyeliminować. Przeładujemy. No okej, znowu nas nikt nie szuka. Tutaj jest co? Pół, dobra. Eee, Z, przeszukaj. Cieszę, że, cieszę się, że ten lokal Valhalla ma teraz inspekcję innych posterunków. Gdy tylko się pojawią, tracimy kolejnych ludzi w imię jakichś kretyńskich rozkazów z Berlina. No tak najczęściej bywa, no siedzą człowieki w garniturach, nie wiedzą, co się dzieje, tylko wydają rozkazy. No tak było, jest i będzie. Podobnie w sumie jest u mnie w pracy. Da, pokazują mi, jak dostaję jakieś zlecenie, dostaje firma, to właśnie robią tak, że dają nam, że to ma być tak, a tak, a nie inaczej zrobione. Przyjeżdżamy na miejsce, a okazuje się, że tak się najzwyczajniej nie da, albo czegoś brakuje, ale w projekcie było.
No siedzi człowiek w garniturze, ja nie mówię, że to jest jego wina. Ale siedzi człowiek w garniturze, on ma tylko to rozrysować, rozpisać. A my jedziemy, a się okazuje, że tam jest jednak inaczej. Okej, dobra. Ale dość o mnie, wróćmy do gry. Okej, no zobaczymy. Wstawaj. Ustaw się. Och ty. O, podwójne zabójstwo wskoczyło. E, to fajnie. Dobra, już ich nie namierzałem, nie oznaczałem. Już chrzanić. Uuu. I po zębach. Dobra, przemieść się. Aha, tam jeszcze. No nie! No nie! Okej, kolegi już nie ma. Ale słyszę ich złowieszczy głos. Wow, no strzelaj! Kurczę, jakieś opóźnienie mam na myszce. Chyba. Nacisnąłem i kurczę, nie strzeliło.
Body's out of the way.
Okej, dobra. sto trzydzieści.
The searchlight operator needs to go.
No co ty nie powiesz? Ale sabotuj reflektor, czyli co? Rozwal reflektor, czy, czy po prostu człowieka, który przy nim siedzi? Dobra, rozwalimy to i to. Nie będziemy się niepotrzebnie rozdrabniać. Pyk, pyk. Mm. O, o, tam coś widziałem. No dobra, ale żeby tamto zestrzelić, należałoby się dobrze ustawić. Najlepiej to by było zrobić to, żeby coś hałasowało. Skutecznie, ale z klasą, żeby to rozegrać. O, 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 tu jest misiek. Jeden. Mistrzu, zaraz cię nie będzie. Wow, tu też stał. O, nie, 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 nie.
Wow, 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 chyba trochę za szybko to chciałem. Wow, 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 tu jest, tu jest, kurczę, ten, żeby nie zauważył. Serio?
Irgendwo hier steckt er.
No to powiem szczerze, udało mi się załatwić to dosyć pro...
Ich kann nichts erkennen.
profesjonalnie. Ale zaraz, tu mi pokazuje, że tu ktoś się patrzy. Aha, on był szary, bo on był wyżej. Mm. Czy jak tu stanę, to mnie będzie widział? Nie. Aha, lewy kontrol, okej. W wcześniejszej części to chyba był shift, żeby móc stać i strzelać. Albo myli mi się to z jakąś inną grą.